Halo, cześć wszystkim, ale muszę już lecieć na lotnisko.
Hejka, jest dzisiaj ostatni dzień eventu, jest niedziela, o bodajże jedenasta, mam jeszcze cztery godziny do wyjazdu do studio i jak widzicie odpaliłam streamka, gdzie widać was, możecie się przywitać. Ojej, nie wiem czy się... O jest, jest fokus. Także odpaliłam chociaż streamka, bo obiecałam już dawno, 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 że odpalę streama z hotelu i miałam odpalić w piątek, jednak przez to, że nagrywki się przedłużyły, to nie miałam takiej możliwości, ale dzisiaj się wyspałam, no tak chociaż troszkę się wyspałam i pomyślałam, że odpalę, bo już jestem po śniadanku, także pozdrawiam mój kochany czat. <laughs> Okej. I teraz jestem już, zrobiliśmy na streamie trochę make-upu, tyle ile potrafię, może jakaś tam pani mi jakoś przypudruje albo coś tam poprawi, jeśli będzie trzeba. A ja teraz jeszcze troszeczkę postreamuję, zdrzemnę się, bo szczerze jestem troszeczkę zmęczona i chyba widać po moich workach. Tak czy siak, no ostatni dzień, nie wiem, nie wiem jakie są konkurencje, nie wiem w jakiej konkurencji będę grała, ale chcę, jest plan, żeby zrobić zdjęcie moim Instaxem. Bo chciałabym z każdego eventu mieć e, taką pamiątkę, jest takie pamiątkowe zdjęcie, może też ktoś inny będzie chciał i zobaczymy jak wyjdzie. Także widzimy się w studio i do zobaczenia. Co będziemy robić teraz?
Co będziemy robić? Karolina usiądzie tutaj z nami, na tym fotelu i odpowie nam trochę o swojej, znaczy o streamerce, opowie nam trochę o cosplayu też, biorąc pod uwagę, że się przebierała za Pokimane. I ten materiał znajdzie się w filmie dokumentalnym o polskiej społeczności League of Legends.
Super, będzie fajnie. Dzięki.
Pozdro.
<laughs> Tak się nagrywa wywiad, gdy ma się metr sześćdziesiąt. Na pudełku.
To się nazywa Apple Stand profesjonalnie.
No to słyszeliście, Tomka.
Nie. Nie. Psycha siada. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Nie. Był to Nocturne. Co? Kolejne dwieście punktów i zabieracie dwieście punktów z konta drużyny Bedziego. Chcia, chcę tylko przypomnieć, że to ty, delord, zaproponowałeś.
Zła, y, wnosimy o all-in pojedynek!
Spokojnie.
Nie, nie, nie. My, my jesteśmy zadowoleni z tego wyniku. Mój pick był zbyt skomplikowany. Drużyna Bedziego została pokonana, jak zwykle dziad został skompromitowany.
Yeah.
Czy się cały event, albo czy chciałbyś coś, czy jakieś zmiany, może kogoś innego zastąpić, może jakiegoś w innych, jakieś inne kategorie turniejów?
Ja poważnie uważam, że każda dyscyplina tutaj powinna być punktowana, bo naprawdę wyszło tak, że wy wyszliśmy w konkurencje, które nie były punktowane do przodu, a przegraliśmy w konkursach punktowanych.
Dokładnie, jestem za.
No i, no i co to za wybór był? No bo to jest za mało losowe, ale to też jest element dostosowania się, no, no taka jest prawda, no.
No. Ustawione, prawda? No według mnie ustawione dosłownie.
Dokładnie, więc e, uważam, że wszystko powinno być punktowane, ale event sam w sobie, no mi się podoba, tak? No takie, wiesz, można przyjść, pogadać, e, oczywiście problem bym miał, dokładnie.
Starych znajomych wszystkich poznać, nie, prawda?
Problem bym miał duży, gdybym miał coś do zrobienia w tym tygodniu ważnego.
Spotkać.
Znaczy i tak mam, ale...
Są święta, nie?
Nie no, ale na przykład miałbym, nie wiem, wyjazd gdzieś albo coś ważniejszego, to ciężko byłoby wytłumaczyć sobie, żeby tu być. Tak jakby, ale nie, może to jest dobry termin po prostu.
No.
Na szczęście, jak widać, większość osób tutaj była w stanie się pojawić, tak?
Mhm.
Więc e, spoko, event, tylko jedzenia może trochę więcej następnym razem, co? O, bo obiad był, ale teraz no nie ma.
No to jeszcze... To jeszcze całus taki wesoły świąt.
Eee, komu? Twoim widzom?
No moim widzom oczywiście.
A ilu masz tych widzów?
A dużo. A to idzie na YouTube'a, to mam chyba sześć tysięcy.
A dużo? Dobra, to słuchajcie, skoro jest nas tak dużo tych widzów, to nie muszę wam życzyć dużo szczęścia i miłości i wesołych świąt, bo już to macie. Dziękuję.
<laughs> Dzięki. Jak tam relacja z kalamburów? Podobało ci się?
Super było. A czemu nie brałaś udziału?
Wygraliście, tak? <laughs> Bo mam spódniczkę i nie mogę kicać.
Mhm.
<laughs> Wiesz, o co chodzi, nie?
Rozumiem.
A pomachasz dla widzów? Chcesz kogoś pozdrowić?
Pozdrawiam e, Paulinę Gorczyńską.
O, okej.
O, to Sini.
No.
Ale to, to jest shipuje z Sylwanem, słyszałem.
Właśnie nie, to ciocia.
Twoja?
No.
A, o dobra, w porządku. Myślałem o czym innym. Ale to za młody jest. A nie, w sumie już nie jest za młody.
Musicie motywować nieuczesaną, żeby wbiła w końcu diamenta. Bo imo ma potencjał.
O, dziękuję ślicznie. Ale cute. Co tam, jak tam, jak u ciebie?
Cześć, Karolina. Siedzę sobie chilluję na kanapie, zmęczona.
Pewnie zmęczona troszeczkę, co?
No musiałam, musiałam wykierować drużynę w Nemesis Drafcie, tak? Więc oczywiście jestem zmęczona.
Poczułam to, odczułam to na waszej skórze, uwierz mi.
Tak, dostałaś nami, no nie wiem, czemu nie karnęłaś. Przecież chyba słyszałam, że była świetnym supportem.
A kiedyś grałam na miałam więcej maestrii, kurczę.
No, no, no.
Do teraz to na profilu można znaleźć, nie?
Może nie powinniście byli oboje z Delordem, bo tak speeda składać. Ale pomysł był, ja to szanuję.
On miał pomysł, że...
Ale zabiliście nas i...
Tak, tak, ja jestem z tego dumna, ale to była...
Tak, tak, tak. Tak. I jacktroll takiego maklera w was zrobił też z tą siatką. Ja tak... Ja ci tutaj chyba nie pomogę. Jak on wskoczył, bo tak, tak, ja, ja ci tutaj nie pomogę, a jacktroll wiem. I było tyle.
Zrobię sobie już jakieś zdjęcie?
Tak. Mogę ci pokazać moje najlepsze zdjęcie z eventu.
Widzisz to? Trzech najlepszych dżunglerów w Polsce. Wszyscy w teamie Jankos.
A, skubana wyrwała sobie jeszcze na ściance Polsatu.
Mm. Powiem pewno, draft nie, draft nie był sprawiedliwy, jeśli chodzi o drużynę.
Już na Insta, co?
Tylu dżunglerów, a wiadomo, że dżunglerzy są najlepsi.
No, tyle jungler jeszcze zleca, co? Osoby.
Czyli ile ty masz dżunglerów? Ty masz Kikisa, tabasko? Czy ty masz jeszcze kogoś? Nie.
I chyba tyle. Chyba wszyscy.
No to to było dwu, dwóch do trzech. Dziękujemy, dobranoc.
E, gier na secie drugim.
Sporo, myślę, że z dwadzieścia chyba.
A jaką masz dywizję?
Silver? Ale byłem, ja byłem platyną, platyną.
No, ja też tak mówię. Teraz Silver, kiedyś diament, nie? To jest wiadomo.
Ale nie, ja, ja jestem bardzo niecierpliwy, jeżeli chodzi o T F T. Ja potrafię... <clears throat> Na przykład jak mam, dużo mi czempionów brakuje, to ja roluję do ostro do zera po prostu.
To uzależnia, nie?
Może dojdzie.
<laughs>
<laughs> Serio. No ale lubię, fajnie jest. Tak na, na chillerce pograć, fa-, fajna gierka, no serio.
A teraz jakieś buildy, czy co dojdzie?
Co dojdzie, ale ja jestem fanem dość prostych kompozycji. Light, mag, wiesz, to, <laughs> takie typu. Dla no skillowców, czyli dla mnie.
Okej, dzięki.
Cześć wszystkim, ale muszę już lecieć na lotnisko, bo się nie, zdą nie zdążę na samolot i trzymali mnie za długo, aczkolwiek no przepraszam, że nie zdążyłem zrobić vloga z Nieuczesaną. Pozdrawiam wszystkich szczęśliwych świąt Nowego Roku, nie wiem, kiedy Nieuczesana to wrzuci. Pa, pa!
Okej.
Moi drodzy, Vander kradnie złoto ze studia. Co to jest? To co to jest? Ja ci dam.
A więc to był Weekend Gwiazd. Pierwszy i mam nadzieję, że nie ostatni. Trzymamy kciuki. Jestem mega zadowolona, tak jak chyba każdy, bo wiem, że i organizatorzy, i gracze, i wy jako widzowie byliście bardzo podekscytowani, było śmiesznie, było zabawnie, ale też było trochę tego, było trochę zacięcia takiego competitive, więc myślę, że mieszanka idealna. Ja jestem tylko troszkę zawiedziona tym, wiadomo, moim T F T, a z drugiej strony tym, że udało mi się tylko parę sekund z Jankosem nagrać, za co i tak mu dziękuję, bo wiem, że się bardzo spieszył na, na samolot, a i tak poświęcił parę tego czasu, trochę czasu dla mnie, więc jest super i tak dziękuję mu bardzo, jesteśmy wdzięczni. E, tak czy siak, wracając ze swojego performance'u, jestem szczerze zadowolona, bo o dziwo dostałam pochwały od Vandera i Mystika, co jak widzieliście też Mystika na vlogu i jestem, no bardzo mnie to ucieszyło, że ktoś rzeczywiście taki tak dobry mnie pochwalił. E, tak czy siak, e, dajcie znać, co wy o tym myślicie, jak wam się podobało, może jaka uba, była wasza ulubiona konkurencja, kategoria, albo e, co byście wy zmienili, jakieś może upgrade tych kategorii, coś w tym stylu, konkurencji.
I dajcie też znak a propos e, uwag co do vloga, ponieważ ja dopiero zaczynam vlogowanie i chciałabym bardzo iść w tym kierunku, ponieważ mi się mi to sprawia dużo frajdy i chciałabym być w tym coraz lepsza, więc dobrze przyjmę feedback od jak, i krytykę jakąś konstruktywną o, w komentarzach, więc zapraszam tutaj pod spodem do komentarzy i czekam na jakąś, jakieś uwagi, jakieś protipy i zachęcam do obejrzenia też kolejnych filmów oraz, oraz subskrybowania kanału, bo to sprawia, że troszkę wiem, że, że to rzeczywiście ma sens, a chciałabym wam pokazywać właśnie takie streamerskie, influencerskie przygody od właśnie strony e, streamerów, także mam nadzieję, że wam się podobało. A ja teraz śmigam do wanny, bo jutro mam pociąg, więc widzimy się następnym razem. Pa, pa, pa!
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading.